Pur. Tu jakieś beczki. No tu ładnie sobie coś płynie. No to ktoś miał... Kurde, co to było? Ja nie wiem, co tu się dzisiaj dzieje. Mam wrażenie, jakbym tu, kurczę, pierwszy raz jechał. A już na pewno nie pierwszy. Jadę. To ładny kościół. No tu co? Jakieś ruiny jakiegoś pałacu. Tak to wygląda. Wow! Ale co zaskoczyło, wam powiem. No, takie jakieś pozostałości po czymś są. Ozorowice żegnają, ale tam szklarnie. Wow! Nieźle. Ciekawe, co tam ktoś hoduje. Drogę z pierwszeństwem mamy tutaj. Nieźle, nieźle. Ciekawe, co tutaj jest. Czy pomidory jakieś, czy co? Może ktoś podpowie. Tak nic nie idzie wypatrzeć, ale coś jakby nisko rosnące. No, jakieś truskawki może, albo co? Kurde. Jak myślicie? Co to może być? Truskawki?
Ja to się wszystko rozbudowuje. Kurczę. Tam co? Perfect Service. A to coś tam. Jakaś mechanika. To wygląda. Pam, pam. Uuu, a nie, to kurtki wiszą. Myślałem, że ktoś tutaj nie szanuje niedzieli. To sklepik lokalny. Za dzieciaka dużo do Strzeszowa jeździłem. Bo to rodzinna wieś ojca. O, oni mają właśnie taką dzwonnicę tutaj przykościelną. Chyba akurat jakieś msze. O, tam placyk jakiś. Mówię, tu mają taki zamek też. No ciekawe, a tu w ogóle ostatnio był jakiś wypadek niedawno. Kurczę, z rok temu. Jakieś czołowe zderzenie chyba z karetką ktoś miał. Masakra. Chyba jadącą na sygnale w ogóle. Czajcie? Taka tragedia. Jakaś młoda kobieta z tego co kojarzę tutaj właśnie. Ciekawe, czy gdzieś tu będzie jakiś punkt. O, może już był. A gdzieś mi umknęło. No tu nic nie widać.
To tutaj coś było, ale czy to o to chodzi? Kurde. Przykrywane chyba przed mrozami. Dobra, testujemy maszynkę, kurde, powiem wam, ale ogień. Ogień na tłoki. Nie wiem, czasami jak tak się rozpędzę, to mówię sobie, ja pierdzielę. Jak ktoś ma litra, to jaka to musi być moc? Jak tu 125, wiadomo, że to tam moje auto ma lepsze przyspieszenie znacznie, ale te wodociągi w Strzeszowie. Moje auto ma lepsze przyspieszenie, ale no na motocyklu to też inaczej czuć, no. Dla mnie jest spoko, ale kiedyś pewnie coś się zmieni, jakiś może prawko się zrobi, ale to raczej nie szedłbym w stronę 125 w ogóle, no 125 to na pewno bym nie szedł, ale mając prawko, natomiast też nie szedłbym w skutery, o, tak wam powiem, że raczej coś innego. Może jakiś turystyk taki szosowy, a może takie coś bardziej właśnie w teren, coś takiego właśnie, nie wiem, tenerki mi się podobają, Yamahy, bardzo fajne. Wydaje się to lekki sprzęt, nie wiem, taki szczupły, taki fajny, fajny. Nie lubię takich kolumbryn jak GS, takie 1300 czy coś. Ja wiem, że to się sprawdza na długich trasach, bo to na pewno jest świetny sprzęt, ale tak w teren, bardziej jednak na szosę mi się wydaje, że taki GS, no, że to tak okiełznać, wiadomo, nie mówię o jakichś tam szutrowych drogach, bo taki GS to płynie pewnie po nich, ale jakbyście chcieli już naprawdę coś takiego grubszego wjechać, to już się okazuje za ciężkie. No sobie dojeżdżamy tutaj Wisznia Mała, w lewo lecimy na Trzebnicę. Powoli, powoli będziemy zmierzać do domu. Ile to wyjdzie? 35 minut wycieczka. No to taka, powiem wam, przejażdżka niedzielna, 35 minut. No wiadomo, jeszcze z 10 prawie będę jechał. To w zupełności wystarczy taka traska, żeby się zadowolić tak i zaspokoić swój